Nazywam się Anna Miotk. Chciałabym Wam polecić trzy aplikacje, takie, z których sama korzystam i które wydają mi się warte Waszej uwagi. Pierwsze narzędzie oczywiście WordPress, dlatego że prowadzę bloga. Mam stronę powieszoną w domenie prywatnej. Potrzebowałam mechanizmu, silnika, który byłby z jednej strony łatwy w zarządzaniu, z drugiej strony łatwy w instalacji na serwerze, tak żebym nie musiała wszystkiego, nie musiała zlecać tworzenia tego bloga, całej strony od początku. Mój wybór padł na WordPressa, dlatego że jest właśnie po pierwsze, ma najwięcej możliwości dla użytkownika końcowego. Jeżeli chcę wczytać zdjęcie, robię to jednym kliknięciem, właściwie dwoma. Jeżeli chcę napisać post, wstawić do niego hiperłącze, sformatować ten post, wkleić jakieś dodatkowe elementy tekstu, również nie ma naj-, najmniejszego problemu, do tego nie trzeba znać języka H T M L, żeby umieć to dobrze zrobić i żeby to dobrze wyglądało. Druga aplikacja to oczywiście nasz system do monitoringu internetu, czyli NewsPoint, dlatego że na bieżąco muszę sprawdzać jego działanie, ale też wiedzieć, co w trawie, w sieci, w branży piszczy. Korzystam przede wszystkim z powiadomień mailowych, które są wygodną formą sprawdzania tego, co na dany temat w internecie się mówi, czy na przykład z hasłem social media pojawiły się jakieś ciekawe artykuły, jakieś ciekawe publikacje, ciekawe badania, ciekawe informacje dotyczące firm o pokrewnej działalności, czyli monitoring konkurencji jak najbardziej, też oczywiście nasz monitoring. To jest też monitoring tematów, które mnie interesują, bo jako osoba odpowiedzialna za rozwój produktu muszę wiedzieć, czy narzędzie działa poprawnie. A najłatwiej jest to sprawdzić, czytając posty dotyczące nie tylko branży, ale też zagadnień, które nie są z nią do końca związane, takich jak na przykład ulubieni autorzy literaccy, czy chociażby wydarzenia dotyczące książek. W tej chwili mam telefon z Androidem, korzystam z Instagramu, dlatego że lubię fotografować. Instagram ma też taką ciekawą, spra-, ciekawą właściwość, że on zmusza do nietypowego kadrowania. Kadrowanie odbywa się w kwadracie, nie zaś w prostokącie, co jest dużą zaletą tego rozwiązania i po prostu pozwala się jakoś bardziej otworzyć, bardziej pokombinować z perspektywą, z kompozycją zdjęcia, a to jest rzecz, która mnie bardzo interesuje.